Kłaniam się nisko, Jacek Balkan, to jest Motodziennik we wtorek. Zapraszam na program, który zaczynamy od tanich, budżetowych marek.
Na razie nie ma ich zbyt wiele. Jest tylko Dacia należąca do koncernu Renault, jest ustawiony sporo poniżej Opla koreański Chevrolet z koncernu GM i w sumie na tym koniec. Jednak niewykluczone, że w najbliższym czasie przybędzie nam jeszcze jedna obecna na rynku od 1903 roku marka Talbot. Początkowo nazywano tak sprowadzane do Anglii przez hrabiego Talbota francuskie maszyny nieistniejącej już i zapomnianej marki Clement Bayard. Po kilku latach na wyspach powstała montownia i z czasem fabryka produkująca w coraz większym stopniu autorskie konstrukcje. Po II wojnie światowej losy firmy bardzo się skomplikowały. Marka została przejęta przez Simkę, a ta przez Chryslera, by po latach trafić pod skrzydła Peugeota. Ostatniego Talbota wyprodukowano w 1992 roku. Ale teraz od czasu do czasu słychać głosy, że francuski producent, czyli firma Peugeot, będzie chciała firmę wskrzesić i wprowadzić na rynek linię tańszych, bardziej dostępnych samochodów osobowych, zbudowanych oczywiście w oparciu o starsze 206, 307 czy 407. Czy tak się stanie, przekonamy się już wkrótce. Być może na zbliżających się targach w Paryżu i byłaby to mała rewolucja, choć kto wie, czy większego trzęsienia ziemi nie szykują Włosi. Od dłuższego czasu wiadomo, że Alfa Romeo, zachęcona sukcesem Mito i niezłym przyjęciem kompaktowej Giulietty oraz perspektywą szerokiego wejścia na rynek amerykański, ma w planach dwa pojazdy typu crossover. Mniejsze auto byłoby kompaktowe wielkości np. Audi Q3, a większe Audi Q5 czy Volvo XC60. Od strony technicznej można się spodziewać elementów wspólnych z autami marki Jeep lub Dodge'em, a to bardzo zła wiadomość. Jak ktoś jeździł Patriotem albo Kompasem, wie dlaczego. Inny problem to próba połączenia charakterystycznych linii, choćby z przodu auta, z nadwoziem typu SUV. Widzieliśmy sporo przeróżnych wizualizacji, a nawet zdjęć zrobionych we włoskiej fabryce. I ten samochód zawsze i z każdej strony wygląda paskudnie, a połączenie koncernu Fiata z Chryslerem widać już coraz wyraźniej. We wrześniu również w Polsce połączą się biura obu firm. Chrysler zostanie przeniesiony do budynku Fiata, a z czasem to samo stanie się z salonami. Pierwszy już działa w Paryżu, gdzie niemal obok siebie stoją Fiaty, Lancie i Jeepy. Na koniec jeszcze jeden samochód, którego w Paryżu jednak nie w salonie, a na targach możemy się spodziewać. Opel Zafira kolejnej generacji trafi do sprzedaży w przyszłym roku. Jednak kolejna, trzecia już generacja tego auta prawdopodobnie jest już gotowa i gruntownie przetestowana. Jednak tu chyba nie możemy liczyć na żadne odjazdowe niespodzianki, jak choćby otwierane pod prąd drzwi z tyłu wzorem Meriwy. Zafira, mimo że na zdjęciach dość szczelnie przykryta kamuflażem, najprawdopodobniej będzie miała taki sam przód jak Insignia czy Astra i wnętrze zrobione w sposób bardzo podobny do tego z Meriwy. Czy odniesie sukces? Trudno powiedzieć. Pierwsza generacja miała z górki w 1999 roku, była jednym z pierwszych niemieckich kompaktowych minivanów, ale w tego typu pojazdach wyspecjalizowali się Francuzi. Sceniki czy Grand Picasso nie tylko bardzo przyzwoicie jeżdżą, ale co równie ważne, mają dużo przyjemniejsze, bardziej doświetlone wnętrze i sporo nowatorskich pomysłów. W ostatniej Zafirze był tylko jeden wart odnotowania. Był to dach z irokezem.
Ale zamiast zrobić z tego charakterystyczną cechę Meriwy B, postanowiono zrobić tam schowki i sprzedawać w pakiecie z atermiczną szybą za 6000 zł. Dlatego tak mało tych samochodów jeździ po ulicach, a szkoda. A teraz na koniec dzisiejszego programu zapraszam Państwa na cotygodniowy motodziennikowy ranking. Dziś o silnikach.
8 cylindrów to nie tylko moc, ale również dźwięk. Tak było kiedyś. Teraz przez ceny paliw i ekologów ośmiocylindrowe motory przechodzą powoli do przeszłości. Mimo to dziś chcielibyśmy pokazać Państwu 5 takich, które przypadły nam do gustu najbardziej i za którymi, jeśli jeszcze ich nie skasowano, będziemy w przyszłości tęsknić. Przypominamy, że to nasze subiektywne zestawienie oparte na naszych wrażeniach z jazd testowych. Zaczynamy od Lexusa ISF, w którym zamontowano 5-litrowy agregat, który ma 420 koni. Auto przepięknie reaguje nawet na delikatne dotknięcie pedału gazu. Zarówno mocy, jak i momentu obrotowego jest tam mnóstwo, a w mieście bez żadnego problemu zmieścimy się w 15 litrach na 100 km. Oczywiście pod warunkiem, że jeździmy delikatnie. Ten sam bardzo spokojny styl jazdy opłaca się również w BMW. Ich ośmiocylindrowe, wcześniej o pojemności 5, a teraz 4,4 litra silniki nawet z ciężkim samochodem radzą sobie doskonale. Mieliśmy kiedyś do dyspozycji auto fabrycznie opancerzone z grubymi, kuloodpornymi szybami. Masa tej siódemki spokojnie przekraczała 2,5 tony, ale podczas spokojnej jazdy po mieście bez większego problemu można się było zmieścić w 15, a nawet 13 litrach benzyny po mieście, a na trasie zejść poniżej 10. Wynik rewelacyjny, ale spalanie i co za tym idzie pieniądze przeznaczone na paliwo nie zawsze są najważniejsze. Przed nami jeszcze trzy auta, przy których zapominaliśmy o Bożym świecie, mieliśmy przyjaciół na pobliskich stacjach benzynowych i spory debet na koncie. Na miejscu trzecim niemal dowolne Audi z silnikiem 4,2 litra. Dziś powoli się od niego odchodzi, a wielka szkoda. Ten motor z czterema zaworami na każdy cylinder pojawił się na rynku w 1991 roku. Na początku silnik miał 270 do 300 koni, ale z czasem pojawiły się wersje mocniejsze i po fabrycznym tuningu. Z tej samej pojemności w starszych S6 i S8 wyciągano od 320 do 360 koni, a po założeniu 40-zaworowej głowicy, czy raczej głowic i po dodaniu nie jednej, a dwóch turbosprężarek, moc wzrastała do 450, a nawet 480 koni. Ale niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z najsłabszym motorem ze starej A8, czy najmocniejszym z RS6, jazda tym samochodem to wielka frajda. Moc nie tylko słychać, ale przede wszystkim wyraźnie można ją odczuć. Jeszcze lepiej oceniamy ośmiocylindrowy motor o pojemności 6,1 litra montowany w sportowych odmianach Jeepów czy w Chryslerze 300C. Mimo że od strony technicznej jest to konstrukcja bardzo do silnika 5.7 podobna i trochę przestarzała, bo z dwoma zaworami na każdy cylinder, to jazda czymkolwiek z dopiskiem SRT8 dostarcza niesamowitych wrażeń. Silnik jest dokładnie taki, jaki być powinien. Dziki, nieokiełznany, brutalny, urzekający fantastycznym dźwiękiem, który nigdy nawet na długiej trasie się nie nudzi. Istne cudo w dodatku za bardzo przyzwoite pieniądze. Najtańszą trzysetkę z tym motorem kupimy za 250 tysięcy złotych i nigdy nie popatrzymy z zazdrością na żadne włoskie czy niemieckie sportowe auto, nawet 4 razy droższe.
Jednak na miejscu pierwszym postanowiliśmy ustawić coś bardziej subtelnego. 5-litrowy doładowany motor Jaguara, znany na przykład z modelu XFR, 510 koni, 625 Nm momentu obrotowego robią wrażenie, tak samo jak osiągi 4,7 sekundy do setki. Ale w tym aucie z tym silnikiem podoba nam się coś jeszcze. Można nim jeździć wolniutko, cichutko i dostojnie, ale po wciśnięciu gazu do oporu i przekroczenia 2,5 tysiąca na obrotomierzu spokojny kot zamienia się w prawdziwego Jaguara. Groźnie ryczy i zrywa się do skoku w sposób niesamowity i czasem bardzo niebezpieczny. Dobrze zestrojone, sprężyste, ale też komfortowe zawieszenie wersji z erką usypia naszą czujność, zwłaszcza w mieście łatwo o wypadek lub stłuczkę, na przykład podczas wyprzedzania. Inni kierowcy czy też piesi nie są przyzwyczajeni do pojazdów, które tak błyskawicznie zmieniają prędkość. A i kierowca, tłumacząc się przed policją, że ledwo musnął pedał gazu i nie wie, jak to się stało, że jechał 160 na godzinę, może mówić prawdę.
Czekamy na Państwa komentarze i na Państwa ulubione silniki V8 i na tym kończymy. Bardzo dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek Motodziennika już jutro. Do zobaczenia.